Wchodzę na bit jak na komisariat z buta, nie wchodzę z pytaniem, tylko z wyrokiem z podwórka. Syreny wyją nie ze strachu, tylko z nawyku, a psy tu nie szukają prawdy, tylko kolejnych wyników. Mają tarcze, pały, mają władzę i kajdanki, ale nie mają szacunku, tylko strach w mundurze. Profilują nas na wejściu, pytają: masz coś, jakby samo bycie mną było już przestępstwem, ziom. Jebać policję za nadużycia i terror, za braci na glebie i siostry w kajdanach. Jebać policję, bo zamiast chronić i służyć, to jak gang, tylko z licencją na przemoc w blachach. Pamiętam noc, jak wbili bez powodu trzech na jednego, bo miał kaptur i był z bloku, złamany nos. Nikt nie pyta tu o winę, bo jak jesteś z biedy, to automatycznie jesteś winny. I niech się nie dziwią, że nikt nie dzwoni po gliny, bo jak tu wzywasz oprawcę, gdy jesteś ofiarą. Kamery wyłączone, raporty pisane z głowy, a potem w sądzie: to ty jesteś agresywny młody. Jebać policję za nadużycia i terror, za braci na glebie i siostry w kajdankach. Jebać policję, bo zamiast chronić i służyć, to jak gang, tylko z licencją na przemoc i blachach. Nie każdy glina to śmieć, to nie generalizacja, ale większość z nich działa, jakby prawo było fikcją. Zbijają piątki po duszeniu w radiowozie, a potem mówią: resztę pokaże sekcja zwłok w raporcie. To nie hejt, to odpowiedź za lata gnębienia, za łzy naszych matek i traumę pokoleń. Nie jesteśmy przestępcami, tylko wkurwieni do granic. I jeśli nie my powiemy to głośno, to nikt nie powie prawdy. Jebać policję za nadużycia i terror, za braci na glebie i siostry w kajdanach. Jebać policję, bo zamiast chronić i służyć, to jak gang, tylko z licencją na przemoc i na blachach. To nie hit na listy, to krzyk ulic. Z miejsc, gdzie glina to wróg, to nie pomoc w kryzysie, aż się coś zmieni, nie zamknę ust nigdy, to jebać policję od dzieciaków z ulicy.